Cześć kochani, tutaj Mami i krótkim słowem wstępu. Dziś przychodzę do Was z filmem, który jest dla opornych, bądź też dla bardziej zaawansowanych, którzy mogli o czymś zapomnieć, który pomoże Wam w prosty sposób gdzieś się tam powstrzymać od zakupów, sprawić, że będą bardziej rozsądne, sprawić, że nie będziecie nie wiadomo ile przetrzymywać tych kosmetyków czy ubrań w domu, więc mam nadzieję, że te rady będą dla Was przydatne i muszę Wam podkreślić, że to będą proste rady. Nie każę Wam otwierać notatników, robić nie wiadomo czego, bo ja najbardziej na przestrzeni lat właśnie takie proste rady do zastosowania na już, do przypomnienia sobie na już uwielbiałam. To był mój ulubiony sposób radzenia sobie z moim bądź co bądź zakupoholizmem, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli zechcecie się podzielić, jak Wam się podobały moje, podzielić się swoimi doświadczeniami, które Wy jeszcze sugerujecie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli właśnie spotkamy się w tych komentarzach, a ja już nie przedłużam, bo nadchodzący tydzień to będzie królestwo zakupów i nadchodzący miesiąc i później wyprzedaże, więc może warto sobie przypomnieć, że można fajnie i rozsądnie troszkę zastopować. Lecimy. Coś moim zdaniem bardzo, naprawdę bardzo ważnego, a o czym sama zapominam i to zapominam w perspektywie kilku miesięcy, dlatego że prosty przykład u mnie, sama od kilku miesięcy myślałam nad zakupem jednego kosmetyku, w jakiś sposób tam mnie do niego ciągnęło, ale postanowiłam nie sprawdzać recenzji. Tak więc po pierwsze i ważne, nieważne czy kosmetyk kosztuje 10, 15, 100 zł czy 200, naprawdę warto poświęcić tą chwilę, zwłaszcza jeżeli wiecie, nie kupujemy żelu pod prysznic, ale cokolwiek innego, co nie jest jeszcze przez nas wypróbowane, i sprawdzić recenzję. To jest kwestia kilku sekund, wpisać to w wyszukiwarkę Google i odpalić. A mój prosty przykład, od kilku miesięcy jakoś tak chodziłam za delikatnie koloryzującą, ochronną pomadką do ust. Wiecie, coś w stylu pomadki Nivea, ale jednak nie chciałam pomadki Nivea. I tak oto kupiłam Perfektę, Aloes i Malina bodajże na promocji w Rossmannie za 10,99. I to nie był pierwszy raz, kiedy ona była w promocji i za każdym razem mówiłam, że później, jak mi się inne skończą, skończyły. I okazało się, że gdyby mi się chciało sprawdzić, wiedziałabym doskonale, że po pierwsze dużo osób mówi, że w zasadzie nie nawilża, tylko jest raczej pomadką po prostu ochronną i po drugie, na czym mi zależało, że praktycznie nie zostawia koloru i tak też jest i teraz będę spędzać z nią nie do końca miłe chwile, bo nie takiej pomadki szukałam. Wydaje się, że 10,99, ale jeżeli na przykład zwracacie uwagę na to, co kupujecie, nie chcecie kumulować kosmetyków, no to teraz nie będę mieć tej z delikatnym kolorem, tylko właśnie tą Perfektę.
I to jest naprawdę bardzo istotne, bo czy to w aplikacjach Rossmanna, czy to w aplikacjach Hebe, czy to na Wizażu, gdziekolwiek, naprawdę gdziekolwiek, możecie po kilku sekundach znaleźć fajne recenzje produktów. I to właśnie nie skupiajcie się tylko na tym, na przykład gdy kupujecie jakąś droższą paletę, ale warto szukać, czy to szybkiej recenzji podkładu, czy to korektora i nie musicie oglądać YouTube'a, wystarczy kilka zdań innych osób, może te osoby wyłapują jakąś wadę, o której praktycznie wszyscy wspominają. Możecie zaoszczędzić duże kwoty, możecie zaoszczędzić miejsce, możecie przede wszystkim powstrzymać się od zakupu, na przykład gdy czegoś niekoniecznie potrzebujecie, ale po prostu Was do czegoś ciągnie, no to będziecie wiedzieć, że nie warto. Coś, o czym warto pamiętać przed wybraniem się na zakupy, siedzeniem w sieci i wszelkimi tego typu ciągutkami, które mogą nas spotkać w życiu, mianowicie ustalenie swojego absolutnego limitu. Ja Wam kiedyś mówiłam o tym, że mam absolutne limity i moim absolutnym limitem na przykład w wypadku szamponu, w wypadku, nie wiem, balsamów to są dwie sztuki. Faktycznie kiedyś nie pozwalałam sobie absolutnie na to, gdy miałam problemy z zakupami. Teraz jest już całkiem w porządku, więc mam dwie sztuki zapasu. Nie zawsze tak jest, nie zawsze mam ten zapas, nie zapełniam go, ale moje maksimum to dwa. Więc zanim się wybierzecie na jakiekolwiek zakupy, będziecie myśleć o zakupach gdziekolwiek, szukaniu promocji, nie wiem, Black Friday i tak dalej, to absolutnie popatrzcie na to, ile Wy tam tego faktycznie macie. Nie mówię już nawet o tym, co macie otwarte, bo może być tego naprawdę wiele z tej samej kategorii, w zasadzie nic nie jest systematycznie zużywane, ale o tym, czy macie zapas. Jeżeli już chcecie skorzystać z jakiejś tam promocji, to sobie pozwalajcie w ramach właśnie tego zapasu i bardzo istotne jest to, że nawet jak Was coś śmierdzi, to dopóki tego nie wyrzucicie, nie zużyjecie, nie oddacie komuś, to nie otwieracie zapasu. Nie żeby było później czwórka czy piątka otwartych tych samych produktów, tylko po prostu u mnie osobiście jest to ta dwójka i tak jak mówię, nie w każdej sytuacji. Ja na przykład lubię kupować pasty do zębów na promocjach, no to zawsze jest ta dwójka, szampon do włosów, bo wiem, że sięgam cały czas po te dwa te same, więc jak są w promocji, to sobie zbieram, ale nic więcej. I to jest bardzo fajna metoda, bo jak sobie popatrzycie na to, co macie, to wtedy po prostu, nieważne jaka jest promocja, absolutnie nie, bo mam już dwa i koniec. Ustal sobie, i to jest bardzo kontrowersyjny może dla niektórych punkt, ale maksymalny, absurdalny budżet. Nie, nie podliczaj swoich wydatków, bo wiem z perspektywy czasu, że to nieraz było kłopotliwe, że mi się samej nie chciało, że tego nie robiłam. O, uwielbiałam też coś pomijać na zasadzie dopiszę później i nigdy nie dopisywałam, ale ustal sobie taki maksymalny, absurdalny budżet na zakup czegoś, czy na przykład na zakupy miesięczne. Najlepiej, tu już jest trochę trudniej, ale mimo wszystko wypłacić sobie te pieniądze i trzymać je w portfelu. Zobaczycie, jak szybko one mogą się Wam skończyć. Będziecie wiedzieć, Na przykład w momencie zakupu prezentów w najbliższych czasach dla bliskich i tak dalej, kiedy faktycznie przekroczyliście, bo to, że gdzieś tam ustalamy te budżety po rodzinie, jest jasne, ale zazwyczaj te budżety są przekraczane, więc maksymalny, absurdalny budżet, którego nie będziecie przekraczać. I dlaczego mówię absurdalny? Dlatego, żeby sobie też zdać sprawę, jeżeli dalej macie jakiś problem z zakupami, jeżeli macie jakieś ciągutki zakupowe i tym podobne, gdzie Waszym zdaniem na ten moment, na tą chwilę wydatki byłyby już absurdalne. I wiecie, dla każdego absurdalne to jest co innego, ale dla których uważacie, że no do tego nie dojadę, bo to jest tak dużo, że no nie ma szans. I możecie się zdziwić, jeżeli jednak do tego dobijecie. Wtedy sobie zróbcie taki mały rachunek sumienia, gdzie po prostu no, co spowodowało, że doszliście do tego momentu, będzie Wam bardzo łatwo wyłapać, czy macie problem z kompulsywnymi zakupami, czy macie problem z po prostu szukaniem promocji, czy macie problem na przykład z tym, że ustalacie z kimś jakiś wspólny budżet, a Wy go zawsze przekraczacie. Tutaj będzie bardzo łatwo znaleźć ten punkt, w którym można, warto popracować nad sobą, jeżeli oczywiście chcecie. Coś bardzo istotnego w wypadku najbliższych zakupów, jak już mówiłam, black tygodniowych, czy też zakupach wyprzedażowych po świętach i tak dalej. Nie kupuj zestawu, jeżeli nie potrzebujesz zestawu. I teraz chodzi mi o to, że kupujemy na przykład zestawy, w których, nie wiem, jest balsam, szampon, peeling enzymatyczny, było już na bogato, ale dorzućmy tam jeszcze krem do dłoni, a wiecie, że kremów do dłoni macie dużo, albo że kremów do dłoni z tej konkretnej marki nie lubicie. No i stwierdzacie, kurczę, opłaca się, wezmę, gdzieś to wywalę. Nie. Po prostu nie bierzcie takiego zestawu. Jeżeli stwierdzacie, że na przykład przy zakupie palety, która ma 12 cieni, dobra, 1 czy 2, no i jeszcze tam przymknijmy oko, ale że połowę nie będziecie używać, a kupujecie dla tych 4, które Was interesują i dla 2, które ewentualnie mogą Was pociągnąć, a jakby z zaciekawienia raz na jakiś czas będziecie z nich korzystać, to po prostu tego nie róbcie. Ja miałam kiedyś takie ciągutki, kupowałam na przykład kalendarze adwentowe, a raczej prosiłam inne osoby, żeby mi je kupiły, gdzie wiedziałam, że w większości nie zużyję. I nie muszę daleko szukać przykładu. 2 lata temu zdecydowałam się na kalendarz z Only Bio, którym się na początku cieszyłam, a no w ostateczności nie był fajny i teraz przyznaję się, że poprosiłam na święta o kalendarz adwentowy z Only Bio, ten nowy.
Bo wiem, że słodycze po prostu pozwolę sobie zjeść, a maski emolientowe i tak dalej mi się przydadzą. Gdyby tam był kołosze i inne tego typu rzeczy, nie decydowałabym się. W tym wypadku mogę jednak spróbować, dla mnie będzie to fajna odmiana, kosmetyki zużyję, ale właśnie, nie mówię sobie, że z tych 24 8 mi się nie przyda, tylko wszystkie w miarę mnie ciekawią i tak samo będzie, gdybym się miała decydować na jakieś wyprzedaże, na zestawy kremów też dla kogoś. Jak kupuję komuś prezent, to patrzeć, czy ta osoba używa tego czy tego produktu, a nie po prostu brać w ciemno, bo inni mówią, że się opłaca albo jest fajna promocja. Kolejny podpunkt. Jeżeli używasz czegoś często, to warto mieć w głowie, kiedy się opłaca. I moim przykładem będzie tutaj odżywka z Long for Lashes, którą ja po prostu uwielbiam i którą z jakimiś tam przerwami stosuję w ciągu roku. I wiem, nawet w tym roku, że jestem w stanie ją dorwać za 45-49 zł. Więc jeżeli wiedziałabym, że za niedługo się kończy albo tamta już jest za długo otwarta, a widzę promocję na 69, to się po prostu nie decyduję. I tak zgadzam się z tym, że wszystko drożeje, że za wszystko będziemy musieli pewnie zapłacić więcej i więcej i więcej, ale jeżeli macie, nie wiem, choćby 8, 10 swoich ulubionych kosmetyków, czy oczywiście też dużo mniej, to wiecie, ile one mniej więcej kosztują. Jeżeli już chcecie kupować je na zapas, albo po prostu decydować się na promocję, to czekajcie na te promocje, które są faktycznie dla Waszego portfela najbardziej korzystne, żeby się orientować. Ja nie mówię, że musicie pamiętać wszystko o wszystkim, ale jeżeli będziecie mniej więcej kojarzyć ceny, to naprawdę możecie się nie nacinać na promocję. Moim takim przykładem jeszcze życiowym <laughs> jest mój mąż, który często gdzieś tam widzi coś w promocji, co na przykład regularnie z kosmetyków kupuje mu ja, przynosi mi to do domu i się okazuje, że ta promocja, zwłaszcza jak kupujecie kosmetyki w supermarkecie, absolutnie promocją w żaden sposób nie jest, ale on się cieszy, że no była promocja, a to na przykład było przecenione tylko złotówkę. Zdecydowanie po prostu polecam się na tym skupić. I wtedy też będziecie rzadziej kupować kosmetyki, nie będziecie tworzyć jakichś sztucznych zapasów, zaoszczędzicie portfelem, zdecydowanie same plusy. Odnośnie zakupów kosmetyków kolorowych, to jest coś, czego ja się uczyłam przez lata, co dało mi trochę takie wypaczenie odnośnie na przykład swatchy na YouTubie u innych dziewczyn. Sama też swatchowałam, ale raczej swoje absurdalne po prostu zbiory. Albo też oglądanie makijażu kogoś z bardzo bliska, bo ktoś się na przykład malował do kamery. Sama też to robiłam.
No to teraz słuchajcie, zastanów się, czy ktokolwiek będzie widział różnicę, jak będzie, nie wiem, na wyciągnięcie ręki od Ciebie albo wyciągnięcie kanapy, tak jak ja teraz siedzę dla przykładu. I mówię o tym dlatego, że bardzo często wydaje nam się, że coś jest zupełnie inne i warto to mieć i to jest zupełnie inne niż ja to mam i ta pomadka ma, wiecie, różowy odcień, ale inny, a tymczasem gdybyśmy mieli na przykład porównać zdjęcia z właśnie nie centymetrowej odległości, tylko z trochę dalszej, albo po prostu miałybyśmy komuś powiedzieć, ja tu mam fajny przykład na YouTubie, gdy ktoś tam pod filmem mnie pytał, co ja miałam na ustach, to teraz jeszcze wiem, to znaczy używam w miarę takich kosmetyków, róży, że mam ich kilka i jestem w stanie powiedzieć, ale gdybyście kilka lat mnie temu zapytali, jeżeli to nie był film kręcony tydzień wcześniej, to raczej bym nie pamiętała. Raczej bym nie pamiętała w momencie malowania się, czy to jest ten róż, czy ten, czy to wykończenie faktycznie się różni. Teraz mając kilka róży, jestem w stanie powiedzieć, że one się faktycznie czymś tam różnią, ale ktoś, kto ma jeszcze mniej, stwierdziłby, że wszystkie wyglądają tak samo i to też jest zupełnie zrozumiałe. Jednak, jeżeli macie problem z zakupami kosmetycznymi, sprawdźcie, co tam macie i nie kupujcie niczego, co jest podobne. Jest to zupełnie nieopłacalne, przez to też będziecie wolniej zużywać to, co już macie, będziecie powielać te same kosmetyki, a w ostateczności nie będziecie zadowolone i tu się już zbliżamy do kolejnego podpunktu, dlatego, że będziecie mieć mniej więcej to samo cały czas na sobie i jeżeli szukacie jakiejkolwiek odmiany, to jej nie znajdziecie. To jest dla osób z niższym budżetem zakupowym albo takich, które lubią łapać okazję, a nie na przykład kupować w całej cenie i tym podobne. Mianowicie pamiętajcie o tym, czego nie macie. No i teraz chodzi mi o to, że na przykład szukacie jakiejś pomadki, choćby i nawilżającej z kryciem, takiej, która nie podkreśla suchych skórek i gdzieś tam pielęgnuje usta. Ale na promocji, albo nawet i nie na promocji, ale z fajnym kolorem widzicie jakąś inną matową pomadkę i w ostateczności decydujecie się na zakup tej matowej, która i tak za niedługo będzie pomijana i nie będziecie zadowolone, bo tak naprawdę szukacie tej z nawilżeniem. Czy to może się tyczyć, bo ja się tak uczepiłam dzisiaj tej kolorówki, czy to na przykład szamponu, że kupicie w promocji jakiś nawilżający, bo ma fajną cenę i gdzieś tam wypróbuję, ale z tyłu głowy macie, że tak naprawdę nie potrzebujecie tego nawilżenia, tylko potrzebujecie, nie wiem, szamponu, który mocno oczyści wasze włosy albo mocno je zregeneruje. Wiecie, szukacie czegoś, ale po wizycie w sklepie, na stronie internetowej, gdzie tam chcecie, decydujecie się na zakup czegoś innego, myśląc, że to się kupi. Ale jeżeli czegoś naprawdę potrzebujecie, idziecie po tą konkretną rzecz, kupujecie tą konkretną rzecz, a nie 10 innych. Ukrywaj.
I teraz nic bardziej prostszego, mianowicie osoby, jeżeli wiesz, że macie takie ciągutki, które na przykład mają profile stricte skierowane na zakupy. Ja nawet Wam teraz nie mówię o jakichś tam stylówkach i tak dalej, bo ja lubię takie rzeczy dalej oglądać na Instagramie, ale może spróbujcie na miesiąc wyciszyć profil, który tylko i wyłącznie opiera się o szukanie promocji, bo jeżeli tak naprawdę, siedząc teraz tutaj poniekąd ze mną, myślicie, że w przyszłym tygodniu nie potrzebujecie niczego kupić, a będziecie przeglądać Instagrama, będziecie przeglądać Facebooka, będziecie przeglądać listy zakupowe osób, które będą kupować coś na Black Friday, to możecie się skusić. Czy ja mówię, że to jest coś w ostateczności bardzo złego? No nie, ale jeżeli na przykład zależy Wam na budowaniu budżetu, zależy Wam po prostu na tym, żeby nie mieć jeszcze więcej rzeczy w domu, to najlepiej takie profile omijać. Ja szczerze Wam się przyznam, że sama byłam fanką takich profili. Do dnia dzisiejszego oglądam chyba dwa, ale tak na zasadzie przeglądania, popatrzenia, ok, to jest z promocji, to jest z promocji i o dziwo nigdy nic nie kupuję. Ale w tamtym roku stałam się prawie szczęśliwą posiadaczką Moonbootsów przez taki profil, bo cały czas dziewczyny polecały, bo wysypawały się te Moonbootsy, mam nadzieję, że to dobrze mówię, po prostu z każdego jednego profilu, że można tu upolować, tu upolować, tu upolować. I o ile kupiłabym na przykład drogą kurtkę ciepłą, zimową, o tyle na co mi akurat te buty? Jakby była taka moda, zaczęłam widzieć te promocje, które naprawdę były fajne w stosunku do faktycznej ceny, ale chodziłabym teraz w Moonbootsach? No raczej nie, może kilka razy do roku, biorąc pod uwagę naszą pogodę, to, że chodzę po błocie <laughs> nieraz na przystanek i tak dalej. Moja droga na przystanek po moich filmach pewnie w Waszych oczach wygląda jak, wiecie, ta droga przez las naszych rodziców do szkoły. Aż tak źle nie jest. Ale szczerze Wam powiem, prawie kupiłam. Ja je miałam w koszyku, ja już przechodziłam do płatności i w ostatniej chwili odbiłam, ale to nie było jeden raz. Ja je w tym koszyku miałam 3 czy 4 razy i 4 razy odbijałam płatność. W końcu się powstrzymałam, a przypominam Wam, że rok temu siedziałam tutaj i prawiłam morały na temat tego, jak świetnie sobie radzę. Nie kupiłam, ale byłam o włos właśnie przez takie profile. Przed zakupami pamiętaj o tym, co jest dla Ciebie ważne. I teraz możecie powiedzieć, że już o tym mówiłam, bo mówiłam Wam, że jak idziecie na zakupy, no to macie szukać tego, co faktycznie Wam się skończyło. Ale ja teraz Wam powiem o jeszcze czymś innym. Pamiętaj o tym, co jest dla Ciebie ważne, czego używasz na co dzień. Ja na przykład wielokrotnie Kupowałam eyelinery w poprzednich latach, kilka lat temu, a tak naprawdę korzystam raz na jakiś czas z kolorowego, raz na jakiś czas ze złotego, nawet nie korzystałam z brązowego, a miałam ich wtedy dużo. Ja zawsze miałam czarną kredkę w swoich po prostu łupach, ja miałam zawsze czarny eyeliner i nigdy z nich nie korzystałam. Co więcej, teraz Wam powiem, że na przestrzeni lat w tym roku kupiłam na przykład pomadkę z Maybelline czerwoną, z której korzystałam raz, nie jestem z niej zadowolona i pewnie ją odsprzedam albo nie wiem, oddam komuś, raczej się do niej nie przekonam, ale w momencie robienia zakupów stwierdziłam, że to będzie świetny zakup i będę korzystać, bo każda kobieta powinna mieć czerwoną pomadkę. Teraz na dzień dzisiejszy temat obchodzę po prostu czerwoną konturówką i jest całkiem w porządku, da się to obejść, ale jeżeli wiecie, że na przykład nie lubicie kremów mocno nawilżających, kremów, nie wiem, balsamów z drobinkami, to nie bierzcie dlatego, że na chwilę macie jakąś ciągutkę w sklepie, że jest większa promocja. Jakby wszystko to, o czym dotychczas mówiłam, skumulujcie w głowie według tej najważniejszej rzeczy, że to wy znacie siebie najlepiej i raczej nie przekonacie się z dnia na dzień do noszenia czerwonej pomadki, nie przekonacie się do robienia kreski, nie przekonacie się do nadmiernego peelingowania ciała, jeżeli w ogóle nie peelingowałyście, więc nie potrzebujecie nie wiadomo jakiej tuby z peelingiem i tak dalej, i tak dalej. Wy znacie najlepiej siebie i pamiętajcie, z kim Wy idziecie na zakupy, z kim Wy uruchamiacie aplikacje zakupowe, z kim Wy wreszcie przeglądacie ten Instagram, na którym wyświetlają się przeróżne promocje, przeróżne kody zakupowe i po prostu wszystko jest piękne, kolorowe i bardzo kusi. Odpowiedz sobie na pytanie, czy naprawdę masz sprzątnięte. Zanim zaczniesz przeglądać cokolwiek, otwierać cokolwiek, szukać czegokolwiek, iść na zakupy gdziekolwiek, czy Ty masz naprawdę sprzątnięte? I teraz tak, możecie to zastosować do swoich szaf, gdzie może Wam się wydawać, że nie macie piątej pary czarnych rajstop, a ona tam jest i czeka, kupiona kiedyś na wyprzedażach. Możecie to zastosować do zakupu czwartego balsamu, tymczasem gdy cztery pozostałe po prostu krzyczą o uwagę w waszej łazience. Możecie to zastosować do zakupu neutralnej, pięknej, małej palety, a tak naprawdę macie nawet i nie małe, ale na przykład większe, neutralne palety w swoich toaletkach. I teraz łatwo mi się mówi, ale ja swoją drogą miałam bardzo dużo takich problemów, gdy nie wiedziałam, co mam w zapasie. Nasz zapas w łazience to teraz jest takie naprawdę małe pudełko i mieszczą się tak, tak jak Wam mówiłam, te pasty do zębów to głównie szampony do włosów mojego męża, bo on kupuje, bo korzysta z jednego, więc po prostu żeby miał w zapasie.
Żele pod prysznic, też jego chyba, przyznaję się, 3 czy 4 moje mydła, bo jednak kiedyś kupowałam mydła częściej, a schodzę z nich bardzo <laughs> powoli, więc mam naprawdę przeogromny jak na mnie zapas. I wiem, co tam jest w tym zapasie, czy to wkłady do szczoteczek Oral-B i mieszczę się tylko w tym jednym pudełku. Jest mi to łatwo sprawdzić, łatwo zobaczyć, czy wreszcie w kuchni mamy filtry Dafi, które też najlepiej kupować na promocjach, więc one leżą w jednym małym pudełku i ja wiem, gdzie to jest. Wiem, ile tego mam i niestety jest to nieprzyjemne, bo trzeba raz na jakiś czas po prostu wszystkie te rzeczy posprzątać i zdawać sobie z tego sprawę, ale będzie coraz łatwiejsze, bo jak zaczniecie nad tym pracować, będzie tego coraz mniej, to nawet jeżeli mówicie o jakichś zapasach, jeżeli mówicie o fajnym zużywaniu kosmetyków, o szukaniu tych nowości, które Was zainteresowały, to wszystko będzie w jakichś tam zdrowych granicach. A dopiero potem na zakupy, jak wiesz, ile masz. Kochani, mam nadzieję, że te dzisiejsze rady, takie naprawdę dla opornych, mam nadzieję, że łatwe do zastosowania, komuś się przydadzą, szczególnie dlatego wychodzę z tym filmem teraz, właśnie przed świętami, przed Black Friday, przed wyprzedażami i tym wszystkim, żeby jednak też samej sobie przede wszystkim przypomnieć, żeby jeżeli Was to interesuje, to też przypomnieć, że mamy mnóstwo takich naszych sposobów właśnie na niekupowanie, na kupowanie rozsądne, na kupowanie fajne, kupowanie tanie, które można zastosować, więc mam nadzieję, że któreś przypadły Wam do gustu. Oczywiście liczę na to, że napiszecie mi to w komentarzu. Życzę Wam przecudownego tygodnia i żeby nikt tu nie zmarzł i żeby nikt nie był chory, bo przypominam, że to już jest końcówka listopada i zaczęło się robić na poru wreszcie trochę nieprzyjemnie, więc ubierajcie się i bądźcie zdrowi. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa kochani, trzymajcie się. Do następnego. Dzięki za to, że jesteście.